Wiem jedno, pan jest niemieckim agentem, po prostu niemieckim agentem.
Te słowa padły na zakończenie wczorajszych obrad.
Dedykuję to panu prezesowi.
Wcześniej przemawiał Donald Tusk.
Dzisiaj też słyszałem te do Berlina, für Deutschland. Każdego dnia słyszałem tę płytę nagraną wiele, wiele lat temu przez Jacka Kurskiego.
Nowy premier nawiązał do oskarżeń sprzed 18 lat dotyczących wcielenia jego dziadka do Wehrmachtu.
Twój brat Lech Kaczyński do mnie publicznie powiedział, że takiego łajdaka świat nie widział jak Kurski.
Jarosław Kaczyński był sprowokowany wystąpieniem Donalda Tuska, bo ataki takie w takim wystąpieniu po wygraniu były niepotrzebne.
Usprawiedliwienia dla prezesa PiS nie widzi marszałek Sejmu.
To był akt chamstwa, agresji, który po prostu nie powinien mieć miejsca.
Dziś do sprawy wrócił Grzegorz Braun,
Pan prezes, premier, naczelnik
który sugerował, że jeśli Jarosław Kaczyński ma dowody na swoje słowa, to nie dopełnił obowiązków, będąc wicepremierem.